Szczęść Boże, kochane dzieci Boże, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ściskam Was na początek bardzo gorąco, bardzo mocno. Mam nadzieję, że kochani dobrze macie. No pozwólcie, że tutaj chłopaki tutaj już robią ten, robią w Medjugorje już scenę, chłopaki z Cenacolo. Już niedługo Mladi Fest. A ja tak, kochani, po Eucharystii mam takie właśnie przynaglenie, żeby powiedzieć o tym, że Jezus naprawdę tak bardzo chce nam pomagać, tak bardzo chce leczyć nasze rany, chce być naszym terapeutą, chce być naszym przyjacielem, chce być naszym lekarzem, chce być naszym Bogiem. Kochani, tylko zostawia nam wolną wolę. Daje nam sakramenty, siebie, kochani, naprawdę. Ja sobie nie wyobrażam dnia, ażeby nie mógł przyjść do Niego. Badam swoje sumienie każdego wieczoru. Wczoraj byłem u spowiedzi u ojca Franciszkanina z Niepokalanowa, kochani. Piękny czas, niesamowity kapłan. Poprosiłem go o modlitwę, pomodlił się nade mną, kochani, naprawdę. Sakrament pokuty i pojednania tak oczyszcza duszę, kochani. Niczym prysznic, jak kąpiemy się gdzieś, jesteśmy, nie wiem, spoceni cali, brudni jacyś, z pola wracamy albo z jakiejś roboty. Wszystko się klei, nie? Jak się umyjemy pod prysznicem, to jesteśmy tacy świeży, świeżutcy tacy, kochani, naprawdę. Ja mogę tylko tu i wyłącznie z, z własnego doświadczenia powiedzieć. Jezus wyrwał mnie z tylu nałogów, kochani, naprawdę. Prowadziłem tak niemoralne życie. Nałogi, alkohol, narkotyki. Ja to będę powtarzał, kochani, bo wiem, że są tu ludzie, którym to może pomóc. I codziennie walczę, też, też mam pokusy, żeby wrócić do starego życia, jak czasami coś, coś się nie udaje. Ale ja nigdy, nigdy tak nie zrobię, bo ufam Panu, kochani, bo u Niego szukam pomocy, u Niego, do Niego przychodzę z wszystkimi jakimiś troskami, rozmawiam z Nim, mówię Mu, otwieram Mu swoje serce, kocham Go całym sercem, bo jest moim Bogiem. Jezus jest przyjacielem naszym, kochani. I On pragnie uzdrawiać nasze rany. Zobaczcie, jak Słowo Boże mówi, że będą mnożyli nauczycieli, że przyjdzie taka chwila, gdy już nie będą mogli słuchać prawdy, że będą sobie mnożyli jakichś nauczycieli, kochani. Właśnie Jezus przestrzega nas przed tym. On ma słowa życia wiecznego, kochani. On daje siebie za pokarm.
On bardzo umacnia człowieka na drodze wiary, miłości, pokory, mądrości, takiego światła takiego. Jego człowiek jak prosi, no, no na siłę nie może wejść Jezus do twojego serca, kochana siostro, bracie. Musisz Go zaprosić dzisiaj do swojego serca. Może jesteś tą jedyną duszyczką, która przechodzi może jakieś trudności, ma jakieś problemy, ale generalnie to, kochani, my sami się w te problemy sami pakujemy, na własne życzenie czasami, podejmując złe decyzje oparte właśnie na jakimś grzesznym postępowaniu, bo, bo nam to coś się chce. Dlatego Jezus nas przestrzega i czasami właśnie nie chcemy słuchać Jego słów, no bo jest nietolerancyjne. Jego nauczanie jest nietolerancyjne dla naszego grzechu. Przynajmniej ja tak, ja tak twierdziłem kiedyś, kochani. A teraz kocham każde słowo mojego Pana, każde słowo, bo jest uzdrawiające, uzdrawiające moją duszę, dające pokój, pokój, taki pokój, kochani. Taka jest radość wewnętrzna, takie, takie wyzwolenie, taka wolność, miłość. Człowiek ma inne spojrzenie już na ludzi, na otaczający świat. Naprawdę miałem tyle, borykałem się z takimi różnymi psychozami, jakieś no, lęki, dużo lęków miałem, wiecie, po tych narkotykach, psychozy jakieś. Nic nie mam teraz, rozumiecie, nic nie mam. Mam taki pokój umysłu, pokój serca. Modlić mi się chce bardzo, adorować mojego Pana, chodzić na adorację, rozmawiać z Nim, dzielić się z Nim wszystkim. On jest przyjacielem bardzo bliskim. On jest bliżej ciebie niż myślisz. Bardziej cię kocha, jeszcze bardziej cię kocha niż sama siebie, niż sam siebie kochasz. To jest naprawdę bliski, bliski Zbawiciel, bliski naszemu sercu, naszemu życiu. On mówi do nas przez Boże Słowo, gdy czytamy, gdy przychodzimy na adorację w ciszy, wsłuchujemy się w Jego głos. Dlatego potrzebujemy, kochani, naprawdę ciszy nieraz. No czy nieraz, no. Jak najwięcej, żeby ciszy było. Wtedy mamy takie poukładanie w środku. Ja miałem taki chaos kiedyś wewnętrzny, kochani. Przychodzi ludzkie pojęcie. Tyle cierpienia przeżywałem na własną rękę, no. Podejmując takie, a nie inne decyzje, które wypływały, no nierzadko z jakiejś pożądliwości, bo chciałem zaspokajać swoje takie grzeszne, grzeszne pragnienia, wiecie co chodzi. I Bóg mnie z tego uzdrowił, kochani, naprawdę. I On jest obecny w Najświętszym Sakramencie, w tej Komunii Świętej, przychodzi do nas, mówi: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje. Ja jestem chlebem żywym, który z nieba zstąpił. Kto mnie spożywa, ma życie wieczne.
I zachęca nas, kochani, każdego dnia, abyśmy szli ścieżką wiary, miłości do Niego, do siebie nawzajem. Abyśmy prosili Go każdego dnia o pomoc, bo jesteśmy słabi, no bez Boga, kochani, to ani do proga, jak to się mówi. Musimy każdego dnia prosić Go o pomoc w pokorze serca, w, w uniżeniu takim, bo bez Niego nic nie możemy uczynić dobrego, kochani. On jest inspiracją naszą, On jest, On jest święty, kochani. My jesteśmy Jego dziećmi, On tak bardzo nas kocha. Oddał za nas swoje życie. To jest piękne, kochani. I sieje do nas słowo każdego dnia, mówi do nas przez Kościół, przez Ewangelię, gdy przychodzimy na mszę świętą, wsłuchujemy się w słowo, czytamy sobie z rana, wstajemy w telefonie. Mamy przecież Pismo Święte elektroniczne, można sobie ściągnąć aplikację i każdego dnia otrzymywać na maila Słowo Boże z rozważaniami jakimiś świętych ludzi Kościoła, ojców pustyni na przykład. Rozważać sobie, jak to się słowo stosuje do mnie, co Pan chce powiedzieć dla mnie dzisiaj poprzez to słowo. On jest uzdrowicielem, On pragnie uzdrawiać nasze rany, leczyć nasze serca, nasze zranienia, naszą pychę, nasz egoizm. Jak się modlimy, zobaczcie, Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serce moje według serca Twego. On uczy prawdziwej miłości, kochani, nie takiej egoistycznej, nie jakiejś kalkują, kalkulującej, tylko czystej, bezinteresownej miłości. Gdy Go przyjmujemy, wtedy łatwiej nam kochać, jest bezinteresownie, być dla ludzi. Zobaczcie, dziś tak dotknęły te słowa, ja zawsze siebie samego składam w ofierze podczas Eucharystii. Zawsze to z, całym, z całą świadomością to mówię. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Jesteśmy, kochani, Kościołem, świętym Kościołem. Jezus mówi: Ojcze, spraw, aby wszyscy stanowili jedno. I ktoś może, kochani, odmawia więcej różańców, ktoś może nie modli się w ogóle na różańcu, ale kocha Jezusa. To nie, nie jest istotne, kochani, co my jakby... Chodzi o miłość tak naprawdę. Czy my kochamy Pana, czy my kochamy Jego Słowo, czy przychodzimy do Niego, przyjmujemy Go w Komunii Świętej. Przecież to On sam nam daje siebie, kochani.
Wykłócamy się nieraz jakieś bzdury, kochani, a Ojciec, a Jezus modli się bez przerwy dzień w dzień. Ojcze, spraw, aby wszyscy stanowili jedno. To chodzi o miłość, kochani, o czystą miłość serca płynącą do Jezusa, do Maryi, do Eucharystii. I ktoś może nie odmawia tyle różańców, co ty, co ja, ale kocha też Jezusa mocno. Poświęca się Jemu. Tu nie ma co skakać sobie do oczu. Starać się naprawdę rozumieć drugiego człowieka, spotykać się z nim na modlitwie, razem się modlić, kochani. Żeby była jedność. Jezusowi chodzi o jedność, kochani. Zobaczcie, co jest owocem ducha. Miłość, radość, pokój, cierpliwość, łagodność, dobroć, opanowanie, uprzejmość, dobroć, wierność. Dlatego warto jest, kochani, weryfikować swoje serce, swoje postawy, a nie skakać sobie do gardeł, udowadniać coś. Kto chce z was, chce być pierwszym, mówi nasz Pan. Niech stanie się ostatnim i sługą wszystkich, kochani. Tak ciężko jest dzisiaj być ostatnim i być sługą wszystkim. No to trzeba złamać swój egoizm, swoją pychę. To jest cudowne, kochani. To jest wielka, wielka, ogromna pokora. Nie wywyższać się ponad nikogo. Modlić się za wszystkich ludzi, szczególnie za nieprzyjaciół. Jeśli chcemy być synami nazwani, synami Ojca naszego, który jest w niebie, to módlcie się za swoich nieprzyjaciół. Błogosławcie im. Nie złorzeczcie, kochani, nigdy nie złorzeczcie, bo to nie jest Chrystusowe, to nie jest naśladowanie Chrystusa. On zawsze się modlił za swoich oprawców, za swoich winowajców. Do końca, do końca ich umiłował, zobaczcie. Nawet Judaszowi umył nogi, mając nadzieję, że może jeszcze się zastanowi, może wróci do Boga, może tą decyzję jakąś demoniczną, którą gdzieś demon go skusił, żeby zdradzić Jezusa, wydać go. On takich ludzi też kocha, kochani. Każdemu chce pomóc, każdemu przygotował życie wieczne, kochani. Tylko czy my chcemy właśnie? Czy my korzystamy z tego, z, tej, z Jego miłości? No, nikt inny nie ma takiej miłości jak On do nas. Dlatego Bóg jest miłością. Kto kocha, Szczerze, bezinteresownie, wszystkich ludzi, stara się bynajmniej. W tym Bóg mieszka, w tym Bóg mieszka, kochani. Po tym właśnie poznajecie, że Bóg w was jest. Zresztą Chrystus mówi, po tym poznają ludzie, że jesteście uczniami moimi, jeśli się będziecie wzajemnie miłowali. I każdy z nas ma inną drogę. I Jezus mówi, no Ojcze spraw, aby wszyscy stanowili jedno. Aby jedność była w Kościele, kochani. Zobaczcie, Chrystus nas łączy, daje siebie w Eucharystii. I mówi, kto spożywa ten chleb, ma w sobie życie, ma w sobie życie, kochani. A czyli życie to jest miłość. Dlatego mamy wolną wolę, czy chcemy być szczęśliwi, czy nie, czy chcemy, czy dajemy sobie szansę pomóc, kochani, czy przychodzimy do lekarza dusz, do lekarza zranień, do lekarza jakichś psychoz, które sami nakręcamy się jeszcze, jeszcze demon podsyca nas, żebyśmy tylko się kłócili między sobą, hejtowali się, nienawidzili się, gniewali się na siebie, złościli się. On się cieszy. A Jezus bez przerwy prosi Ojca wraz z innymi ludźmi, którzy też się modlą, tak jak On. Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Spraw, Ojcze, aby wszyscy stanowili jedno. Dlatego módlmy się za nas nawzajem, za siebie, abyśmy się nie kłócili ze sobą, kochani, bo to nie jest Boże. Miłowali siebie, przebaczali. Jeżeli nie potrafimy przebaczać, to prośmy Jezusa o pomoc. Prośmy, żeby to On pomógł nam przebaczać, kochać drugiego człowieka. Próbować jakiś dialog nawiązywać, a nie, że od razu hejtować, czy coś nie, z kimś się nie zgadzasz, no to już, już nie jest dobrze, że już ktoś jak nie ma inne zdanie, to już jest albo jest w innej wspólnocie, albo w ogóle już nie, albo w ogóle nie jest w wspólnocie jakiejś żadnej. Ale kocha Jezusa całym sercem, kocha Jego Słowo. To jest najważniejsze. Wszyscy jesteśmy jedno i każdy z nas ma inną drogę. Jeden w małżeństwie, druga w małżeństwie, trzecia zakonnicą jest, trzeci jest zakonnikiem, czwarty jest księdzem, piąty jest świeckim. I Ojcze spraw, aby wszyscy stanowili jedno. Tyle ludzi dzisiaj cierpi.
Bo nie ma Boga w sercu, kochani. Bo Bóg jest miłością i szukają gdzieś. Ja szukałem całe życie gdzieś w jakichś klubach nocnych miłości, jakiejś, nie wiem, narkotykach, jakimś pokoju serca. Nigdzie nie mogłem znaleźć, kochani. To dawałem tylko chwilowe jakieś ukojenie. Dopóki nie spotkałem w swoim życiu Boga żywego, kochani. Żywego, zmartwychwstałego Pana, który żyje, który jest obecny, który kocha, który przytula do serca swego, który daje prawdziwą miłość. Człowiek odczuwa tą miłość, chce odwzajemnić tą miłość. To jest cudowne, kochani. Dlatego siejmy dobre słowo. Ja czasami otrzymuję informacje zwrotne od ludzi, którzy, nie wiem, pisali tam dla mnie, że jakieś nagrywałem takie od serca do serca, takie rozkminki, rodzinki też nie. Niektórzy na przykład pisali mi, że nie wiem, tam ktoś oglądał jakiś filmik starszy, jakiś już taki naprawdę sprzed dwóch lat może. I ten filmik dotknął i, i poszli do spowiedzi. I to jest cudowne, kochani. Tego siejmy, siejmy i pozostaj, pozostawiajmy Bogu, żeby dał wzrost komuś, czy, czy, czy dotknął serca. My tylko siejmy, siejmy, zostawiajmy dobro w internecie, zostawiajmy dobro. A Bóg dokona reszty, kochani. Zobaczcie, jak Słowo Boże mówi. No, święty Paweł pisze, że ja siałem, Apollos podlewał, ale to Bóg dał wzrost. I to ostatecznie Bóg daje nam wzrost, kochani. Tego karmmy się Bożym Słowem, Eucharystią, przebaczajmy sobie nawzajem. Naprawdę wielką wolność daje przebaczenie, miłość. Człowiek jest taki spokojny, ma czyste sumienie, kochani. Wie, że gotowy jest na spotkanie z Panem. Wie, że gotowy jest na spotkanie z Panem. Bo jest wyspowiadany, wszystko przebaczył wszystkim. Kocha tych ludzi. Modli się za nich. I Chrystus błogosławi obfito, obficie, kochani. Daje pokój prawdziwy serca. Maryja czuwa też. Także, kochani, ściskam was bardzo mocno, zostawiam was tą refleksją. Siejmy dobro, siejmy dobre słowo. Żyjmy dla Pana, kochajmy Go całym sercem. Korzystajmy z sakramentów Kościoła, bo to jest naprawdę niesamowity wielki dar. Kochajmy siebie nawzajem, a wszystko będzie dobrze, kochani. Pamiętajcie, że wiele najpiękniejszych chwil i dni w waszym życiu, w naszym życiu, w moim życiu jeszcze się nie wydarzyło, kochani. Jezus jest Panem. Amen. Pokój, dobro, mordeczki, kochane. Pa, pa.